Witajcie moi drodzy na kanale Wymiatacz, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Dzisiaj już drugi spacer z moim pieskiem. Idę pewną drogą od pewnego mostku w stronę pewnej miejscowości. Jest bardzo słoneczny dzień, jest cieplutko, pełnia wiosny, maj, wiadomo. Tak. Teraz szkołę pomału kończycie pewnie. Wrócicie do domu, zjecie obiadek, zrobicie lekcje i będziecie cisnąć komputerki, więc zapraszam na mój kanał, moje słuchowiska, moje filmy. Tak. A dzisiaj króciutko, tylko minutkę, wrzucę dwa filmy i będzie odliczanko miłego dnia wszystkim życzę. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, papatki, hej, papa, koniec. dwa, jeden, koniec.